Siemanko vlogu. Dzisiaj dużo się dzieje, a ja mam bardzo mało czasu. Będziemy dzisiaj latać dronami prawdopodobnie, mobulą. Maluchem tutaj, ale wybaczcie za syf. I będziemy latać Nazgulem. Ale to dopiero potem na ogródku. W pierwszej kolejności muszę teraz szybko się zebrać. Jechać na Chorzów na spotkanie w sprawie ślubów. Jak to ma wyglądać w tym roku i tak dalej. Nie ma co owijać bawełnę, ruszamy. Więcej w samochodzie. Nie ma to jak start na zimno. Proszę, proszę. Proszę, jedź. Ludzie są ślepi. Dobra, już plan w sumie wam zdradziłem na dzisiaj. Dojeżdżam powoli do Chorzowa. Spotkanko. W sumie fajnie by było dzisiaj tą piątką polatać. Nie chciało mi się przez ostatnie dni jakoś. Kurde, będzie pewnie dupiate światło. Nie chciało mi się przez ostatnie dni jakoś latać tą piątką. Mimo że mam GoPro, chciałbym jakieś fajne materiały robić, ale cały czas coś na głowie i jakoś, nie wiem, brakuje mi motywacji ostatnio. Dlatego też kręcę tego vloga. Nie będę go za często pewnie wrzucał, też nie ma być jakiś daily vlog ani nic w tym stylu. O! Po prostu chciałbym mieć jak najwięcej czasu poświęconego na kamerowanie, żeby uruchomić wewnętrzną... Czekaj. Żeby uruchomić wewnętrzną kreatywność, że tak powiem. Czasami z tą kamerą jeszcze nie czuję się na tyle oswojony, na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że materiał, który nagram, jest na odpowiednim poziomie, a musi być na odpowiednim poziomie, bo Mila mnie musi być na odpowiednim poziomie, bo wkroczyłem od razu, można powiedzieć, na głęboką wodę do firmy znajomego, który robi to od wielu lat i teraz połączył siły z Wojtkiem, którego może zobaczycie na vlogu, nie wiem, czy uda mi się coś nakręcić. Wojtek też już robi to kupę czasu, jest naprawdę dobry w tym, co robi, więc nie chciałbym ich zawieść w żaden sposób. Muszę jak najszybciej dołączyć do drużyny, w sensie wskoczyć na ich poziom. A to nie jest łatwe. Kamerowanie nie jest wcale takie łatwe, jakby się mogło wydawać, że złapiesz kamerę i wszystko jest pięknie. <clears throat> Dobra, wjeżdżamy do Chorzowa, parkuję samochód I idziemy do Milana. Chłopaki już są, czekają na mnie. Ja też wychodzę, nie będę tutaj za dużo kamerował po drodze, bo jeszcze nie jestem tak na tyle oswojony z vlogiem. Więc widzimy się ewentualnie na miejscu, może jakiś timelapse puszczę i na razie. Dobra, już po spotkaniu. Jadę do domu, nie ma co tam dużo gadać, fajnie, fajne spotkanko, głównie wiedzy teoretycznej, ale na pewno bardzo wartościowej. Jadę do domu, do Figi, zobaczyć, bo siedzi sama w domu już 3 godziny prawie. Trzeba z nią wyjść. A kto tu czeka? Kto tu czeka? Kto tu czeka? Jakie?
2 hours later.
Dobra. Wszystko ogarnięte chyba. Wona przyszła z roboty. Teraz czas pakować drona i ciśniemy na ogródek. Pyk. Pyk. Jep. Pyk, pyk. Pyk. I pyk spakowane. Magia montażu. To zbieramy się. Na razie.
1 hour later.
Bum! Jesteśmy na ogródku. Milan, przywitaj się do vloga. <laughs>
Nie?
No, pieseły są.
Radość, piu, radość.
Radość. Słoneczko świeci, ja mam pewnie piękną fryzurę. Cześć. No. Dziewczyny się.
Pietruszki są już zasadzone, widzisz?
Co?
Pietruszki są już.
Pietruszki są zasadzone, proszę bardzo. Świetne pietruszki. B-roll! Cinematic! Yeah! <laughs> I flare. Frela. Dobra, cięcie i dalej. Dziewczyny się przywitają do vloga. Cześć Klaudia! Siemaneczko. Iwonka! Jeszcze od powrotu z pracy się nie witałaś.
Się wparowała, nie?
Bach. Końcówka baterii, także nie za wiele nakręcę. Posiedzimy tutaj, odpoczniemy i ciśniemy puszczać drona.
Dobra.
Szajba rekord.
Szajba rekord. Dobra, zostawiliśmy działchy.
Ja.
Wszystkie pięć na ogródku.
Tak.
Pozbieraliśmy sprzęt i jedziemy jakiś test zrobić. Ja może wciepnę w sumie GoPro, żeby mieć jakiś content elegancki.
Tak. Będziemy latać dronami.
Droniki eleganckie, panie.
HQ propy.
Pyk, patrz to teraz. Pyk.
Tak.
Specjalna technika kamerowania.
I tu będziemy latać. Ostatnio tutaj rozjeb drona.
No.
Cenzura, nie?
<laughs> No nie, spoko.
Sorry. Ostatnio tutaj rozjeb drona.
No.
<laughs> Ale mam nadzieję, że dzisiaj powiem Piotrkowi, zanim będę startował.
Tak. Trzeba o tym pamiętać. Pamiętajcie, jak latacie FPV, zanim się wepniesz, zawsze sprawdź, jaki masz kanał.
O kurde.
Oznajmij wszystkim, jaki masz kanał.
Tak.
I odlicz przynajmniej, daj czas, żeby ludzie się przygotowali, bo nawet jeśli nie jesteś na tym kanale, to może mogą pójść jakieś tam komplikacje, jakieś fale super kosmiczne, panie, nie zrozumiesz tego, ale bo to jest wyższa technologia.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Patrz, co się dzieje. Teraz już tego nie było.
Yo! Polotane. Słońce za nami.
Tak.
Ale dobra, może będzie coś widać. Z GoPro jest footage. Taki nie najgorszy, nie najlepszy.
A oglądałeś?
Nie, ale widziałem, jak latałem, nie?
A.
Ale latam najlepiej. To zapamiętajcie. Co? Milan rozdupił drona. Nie, żartuję. Coś Milan ma jakieś problemy z dronem, trzeba by to jakoś rozwiązać. A ja jestem średnio zadowolony. Nie chciało mi się już czwartej baterii ogarniać, bo nie czułem się już na siłach. Mówię, nie kuszę losu, jak już te GoPro mam założone.
Szajba przed nami.
No, jeszcze bym za bardzo by mnie poniosło i by było lipnie, jakbym rozwalił. Za szybko, za szybko. Jeszcze przynajmniej z miesiąc potrzebuję. No. Dobra, no.
Czekaj.
Wracamy na ogródek. Nie wiem, ile mi zostanie baterii.
Idziemy na paszę.
Idziemy na paszę, bo działki już grilla rozpoliły.
Aha.
Także teraz już chill out.
Pasza ready.
Nie ma vlogowania. Jest leżę.
A nie chcesz nagrać kiełbaski jak na...
A to na pewno jakieś może b-rolle jakieś tam na koniec.
O.
Dzięki za to, że mi towarzyszyliście przez dzisiejszy dzień, jeżeli ktoś to zobaczył w ogóle. A kończymy na razie chyba na ten moment. Jeszcze zobaczycie kilka kiełbasek z grilla i do zobaczenia następnym razem. Elo!